Otóż witam was wszystkich, tutaj koko139200, a to jest specjalny filmik z podziękowaniami dla użytkownika ARABOO001, który wykonał dla mnie intro, które widzieliście na początku filmiku, a więc zaczynamy. Żeby jego praca nie poszła na marne, postawimy mu tą kopalnię, z której wydobyłem wszystkie prawie przedmioty, jakie mam. Tu tam drewno wydobywałem z drzewek, co prawda, ale wszystkie surowce były z tej kopalni. W tamtej niestety nic nie znalazłem. A więc zaczynamy. Tabliczki chyba mam. O, mam, dobra. A więc tam, żeby jego praca nie poszła na marne, tam podziękujemy mu, stawiając mu tą naszą wyśmienitą kopalnię, a nazwiemy ją Kopalnia imienia Araba. No i to by było na tyle, ta kopalnia tam schodzi w dół, co prawda nie, ale to był filmik wyłącznie z podziękowaniami dla Araba. A więc komentujcie, subskrybujcie, zapraszajcie i wszystko, co tam chcecie. Pozdrawiam, koko139200.